Hejo, hejo, hejo!
Hejo, hejo, hejo!
Z tej strony KHT Horse i...
Korniszon!
A dzisiaj mamy zamiar otwierać sobie paczki. Nela ma paczkę dla mnie, ja mam paczkę dla Neli.
Uwaga, to jest moja przekazanie.
Tak. Proszę. Przekazanie. O! To jest tofi, a to są dla mnie materiały.
To jest tofi z firmy Apoz się nazywa.
Nelly Mamy. Z firmy Nelly Mami, która jej firma daje materiały do straszydeł, więc mamy materiały straszydłowe.
Polecam minki. Tak, więc... Dobra.
Mamy minkę. Nela, ty może zacznij. Tu jest coś napisane, tak?
Ja?
Musisz pokazać do widzów.
Patrzcie. Dla korniszona mam nadzieję, że to się spodoba i dostanie dożywocie Pola. Super. No też mam nadzieję.
A ja mam napisane PDP com.pl.
<laughs>
Wow.
No.
Ale w ogóle dużo jest tego. To są tylko dwa materiały, tak?
To są dwa materiały po metr, ale to są metr na metr.
Po metr na metr.
Dobra, jak to się otwiera? Ej, trzeba zrobić takie...
No to pokaż dla widzów.
Trzeba...
Mamy kadr i Nela otwiera.
<laughs>
Kochana, tak się otwiera, żeby widz widział.
Dobra, żeby najważniejsze, oczywiście, żeby widz widział. Najpierw wy widzicie. A, to jeszcze go nie widać.
<laughs> Nie, dobra, no to...
<laughs> Dobra, mamy kartę konia, ale jest taka słodziutka, malutka.
Taka mini konik, mini karta.
To teraz czytać kartę, czy nie?
Nie musisz, ale potem będziesz mogła przeczytać.
Dobra, to potem sobie przeczytam. Patrzcie, co my tu mamy. Uwaga, bo ja nie wiem, co to już jest teraz.
Kulka silikonowa.
Kuleczka, wezmę ją sobie.
Po kulce silikonowej jest...
Nie no.
A pieniążki?
Już zaraz chwilę.
<laughs>
A, jaki ładny jest.
Tą stroną się pokazuje.
Jaki on jest ładny. Popatrzcie. Już go mamy prawie. Jeszcze muszę go odpakować.
Chcesz nożyczki?
Nie. Patrzcie! Jaki słodziak!
Mój pysiek.
Popatrzcie, jaki on jest słodziutki. Ej, ale on wygląda ładnie, jak jakiś taki potwór.
A bo ty go pierwszy raz na żywo widzisz.
No.
Masz szpilkę.
Ty mu wygoliłaś to?
Jak go wygoliłam. Z drugiej strony też jest golony.
No. Nie no, spoczko.
No, taki mysia z niego. Taki słodziaczek.
Nie no, ale słodziak. Zaraz zrobimy pierwsze wsiadanie. Na razie nie będę do niego wsiadała.
No, to może zdejmij kokardkę oficjalne Welcome Home.
Może zdejmę. Dobra, poczekaj, bo muszę mieć taką minę tego, wiesz, tego.
I dodamy piosenkę Welcome Home.
Dobra. Uwaga.
A teraz pieniądze.
Dobra.
<laughs>
O tego najmniejszego. Chociaż spodziewam się, co w nim może być.
Tak szczerze myślałam, że go, wiesz, ominiesz.
Tak?
No i że go wyrzucisz.
Widzisz. Widzisz. Zobaczcie, mamy takiego Charlesika, który nie jest w ogóle z żadnego kalendarza. No, jest bardzo fajny.
Tak gratisie ci go dałam.
Taki jednorożec. Na pewno sobie gdzieś go tam dam.
Nie narzekaj.
Teraz. A, ja wiem, co to jest, kochani. To jest mydełko.
Ola robiła mydełka, jak byłam w Zakopanem.
Tak.
W hotelu, mega fajny hotel. Co 2 dni mieliśmy fajne zajęcia i właśnie na jednych robiliśmy mydełka i Nela mnie właśnie poprosiła o jedno, więc jej teraz dałam.
Patrzcie, jakie błyszczące. Nie no, spoko. Sobie będę używała mydełko. Dobra.
Ja tu mam jeszcze...
O Boże, ja dostałam 4 smaczki aż.
Tu mam jeszcze dwa.
Ja dostałam aż 4 smaczki z końskiej. Tak? To są z końskiej?
Z końskiej cukierenki, tak.
Zobaczcie, ile. Bogate to, bogate.
Mi się już kończą.
Wezmę następnym razem do stajni.
Następnym razem.
Następnym.
<laughs> Jak w ogóle ten następny raz będzie.
<laughs> Będzie.
I dalej.
Okej, i tutaj mamy, chyba wiem, co tutaj jest.
Tak.
To jest chyba ogłowie.
Następna, i to jest już ostatnia rzecz. To jest rzecz właśnie, o której wam mówiłam, jakbyście chcieli pierwo, na przykład na drugie, to właśnie z tym ogłowiem wyszło.
O, jaki słodki naczółeczek. Patrzcie. Takie żółciutkie ogłowie.
I na nachrapniku i na podgardłu jest regulator, więc to.
I mam taki słodziutki naczółeczek.
I pokaż te regulatory.
Który pasować.
Zwróćcie uwagę na to, że ja jakby to sama robiłam.
Patrzcie, to jest regulator, który Pola sama robiła.
On jest akurat sklejony, bo on jest taki dla wyglądu, a ten na podgardlu można ściągać.
Tak? I tutaj macie jeszcze. Nie no! A ja nie wiem, czy to nie jest kolorek ten brązowy, bardziej to nie jest...
No jest on, jest to taki onion kolor.
Najpierw taki jaśniejszy.
Pierwszy kolorek, który jest kolorkiem jaśniejszym. Pokaż mi Kofiego. Czy to jest jego kolor?
To jest już brudny.
To jest jego kolor? Tak, w sensie...
Te minki jest takie inne niż te.
No, ale on ma rok prawie.
No właśnie, więc te minki już się mu tak, wiesz.
Jakby mi się wydaje, że to jest to samo. Tylko po prostu, też w sumie jest taki bardziej świecący.
Chociaż może trochę inny, taki bardziej ciepły ten jest odcień, a ten jest taki...
No. A właśnie nie odwrotnie. Ten jest bardziej ciepły, ten bardziej zimny.
Ten się wydaje taki bardziej złoty, nie?
Zależy na światło, jak się patrzy. Ale no, spoczko będzie do hobby horse'ów. Mam zamiar z tym kolorkiem zrobić srokaczka. Czy się...
Czy to coś, to masz ten różowy, że się stara?
No, tylko uwiążę, bo kantary mam normalne. Dobra.
Dobra.
Więc tego materiału ogólnie jest mega dużo. I dalej, ten kolor, który mi się trochę bardziej kojarzy. Tak, to nie wiem.
Bo to...
Czy to jest... Nie, to nie jest totalnie onion look.
Nie, nie jest.
Nie no, w kamerze wygląda, jakby to był onion.
W kamerze wygląda, jakby był onion.
Nie, to nie jest oniona kolor. To jest onion, to jest onion hair, to jest kolor Hery.
Ale... Tak?
Tu mam wkleję gdzieś fotę Hery. To jest kolor Hery. Totalnie. Hera to jest koń, którego ja zrobiłam i tak szczerze ten kolor mi się bardzo podoba. Dużo bardziej niż ten. Bo jakby ja nie mam koni tego koloru, więc jakbym sobie też zrobiła takiego konia, to wiesz.
No,
A ty który chcesz?
te tamten. Ale najpierw wiesz, wytniesz sobie te sobie to
No i wiesz, możemy rozciąć się. Ogólnie wzięłyśmy Tofiego, coś się stało z podgardlem, więc tam sobie leży.
coś tam
Rozpruło lekko. I Nela będzie pierwszy raz wsiadać. On ogólnie jeździ, więc jest zajeżdżony chłopak. Ale Nela będzie pierwszy raz na niego wsiadać jako Nela. I pierwszy raz też u nas, bo ja na niego też nigdy nie wsiadałam. Wzięliśmy sobie przeszkody, więc będziemy parkour jeździć.
To może być ciekawy trening, bo on nie zna tego miejsca. No ale...
No, zawsze lonże były w domu, więc wskakuj.
Więc dobra, ja siadam.
Ja bym Chilla i Gerbera.
Dobra, uwaga. Oh my god.
A i następnego konia nazwę Gerber. I będę na niego mówić Gebi. No, pochwal go.
Ale ma krótki kij.
Nie jest krótki. Pokaż.
Patrz, tak jak to.
No, praktycznie taki... Czekaj.
On idzie tak do boku strasznie.
A, to co, niewygodnie?
No trochę. Dobra, zmieniałam kierunek.
Nela, pierwsze zakłusowanie jest z Chillą, wstępuje. Mam w ogóle już obwód wyjeżdżony. No ja zawsze właśnie tutaj jeżdżę i jest wyjeżdżony obwód. Dobra, teraz ja sobie też zakłusuję. O właśnie. Nela jedzie parkour, ustawiłyśmy sobie 4 przeszkódki, no może się. Ustawiłyśmy 4 przeszkody, bo jakby nasze konie mega dawno nie skakały parkouru. Hop.
Nie, nie pasowało.
A potem
Dobra, trzy słowa do kamery przed przyjazdem.
ogólnie piecze mnie język, bo się oparzyłam.
No.
Jedziemy 40-50, tylko wszystko jest 50. Jadę z Chillą. Chilla ostatnio miała trening 5 na odcinku.
No. A jest 17?
18.
18.
A tamten trening to był lekki teren. Dobra, jadę.
Dobra, jedziesz.
A, i proszę wziąć też to pod uwagę, że mam oficerki.
Dobrze.
Ej, czemu to jest 60, stara?
No stara, miałaś nie zauważyć!
Oficerki, wszystko jest wina.
To był skok z miejsca, stara.
Mój przejazd nie był za dobry, ale zobaczymy, jak poradzi sobie Kornelia Lepicka. A wywiad?
Dzień dobry. Ja nie wiem, chyba dam radę to wszystko przeskoczyć, ale moja technika nie jest najpiękniejsza, bo nie mam przeszkody przez jakieś 3 miesiące, bo mi ukradła.
Nie ukradłam jej, tylko po prostu nie zabrała jej ode mnie.
Tak, ale dzisiaj na pewno zabiorę.
Wistawio! Ona ma lepsze buty, to pewnie nie zwali.
Lepsze buty.
No stara, ja mam oficerki. I to jeszcze zimowe. <laughs> Dobra, my już się pojeździłyśmy. Przeszkoda tamto nie sprzyjała, ciągle padała, to jechałyśmy bez niej. I teraz jedziemy się postępować w terenie. Mi te buty totalnie nie sprzyjały, bo Nelly się wykrzywiała stopa w nich, a moje ciągle zahaczały o przeszkody i też było mega niewygodnie.
Mi też.
I ciągle mam zadyszkę, jak skaczę. Możesz nie zamykać, no. Oj, no tu leżą sanki.
Co? Nie, stary, nie ma się.
Sanki. Nie musimy się stępować.
Ja się zaskoczyłam.
Ale oficy. Przeszkodeczka.
Teraz
Wstępujemy, jesteśmy w ogóle w lasku.
jedziemy sobie zaraz spotkać.
Sobie wlazłyśmy. Ej, oni wyglądają identycznie. No.
Chodźmy.
Nie, wracajmy. <laughs> Nie.
Ja muszę iść do krzyża.
Nie.
To nagraj dla widza.
Nie.
Ale to jest
To Sara sama idź.
Dobra.
To masz telefon tylko. Siema, ogólnie chciałabym wam tu powiedzieć, o co chodzi z tym krzyżem. Zazwyczaj jak Nela u mnie jest i jedziemy w teren, to Nela ma zamiar iść do krzyża, który jest po prostu w lesie i za każdym razem to nagrywa i za każdym razem się cyka. Zobaczymy, jak będzie tym razem.
Jak to, tam się wchodzi, tam jest jakieś przejście, nie?
No
Patrzcie, on jest tam, ale chyba muszę iść drugą stroną, bo tędy nie przejdę.
A i w ogóle Nela za każdym razem jak u mnie jest i idziemy w teren, to praktycznie za każdym razem chce tam iść i jeszcze nigdy jej się nie udało. Nawet na Billy raz było.
Chodź, Pola! No ale tu chodź, poczekaj, popatrz na mnie. On jest ogólnie taki ogrodzony trochę. Takim białym murkiem. Dobra. Stara, idę! Patrzcie, on jest tam. Już go widać. O, popatrzcie. Tam jest. Trochę się tu cykam być. Patrzcie, on jest tam. O, patrzcie. Chwilę nagrywam jeszcze o tego. Dobra, wracamy. Ej, robimy pranka na Poli, że mnie coś opętało niby. Że jak podeszłam do tego krzyża.
Stara, jakoś tak źle się czuję trochę. Tak chyba omdlewam. Ale serio, stara.
Dobra, wracamy. Nela, czy jesteś z siebie dumna, że poszłaś do krzyża?
Tak, jestem bardzo z siebie dumna.
Nawet go nie dotknęła.
To moje miejsce. Mogę iść dotknąć.
To idź. I nie wracaj. Bez telefonu.
Stara, kurwa, to nie idę.
I beze mnie.
Nie.
Chili odwala w ogóle. Co ty? No i co ty robisz? Chili. Co ty robisz? Nela, przejmij telefon, przejmij. No ona strasznie szaleje w każdym momencie. Może mi bryknąć, więc ja wolę mieć obydwie ręce.
Ja jestem kamerzystą, więc ja kameruję. Wolna sir.
Co ty robisz?
Jezu, ej!
A ty jak wyglądasz? To nie jest nic. Co ty robisz? Chodzisz teraz na raz.
Czyli
Zobaczmy, co ty robisz.
on jest niby ogierem, a jest taki grzeczny, a Chili jest klaczą. Podobno jest nawet nie chamska, ale wywozi gdzieś tam.
Stara, ale chciałabym tylko przypomnieć, że Chili ma 4 lata.
A on ma ile?
Ledwo skończone. On ma jakieś 10, jak nie 9. No 9 chyba. Dzień dobry, kochani. Ogólnie wsiadłam już na mojego konika. Sobie siedzę, ona jest trochę dzisiaj agresywna. Wsiadłam na... O, na kordeo. Położyła się właśnie. Trudno. I na taki mój... Mam dzisiaj czaprak różowy cotton candy. No widzicie, ona chce wszystko jeść dzisiaj. Mam oczywiście banan. Góra, góra! O, super koń, widzicie? Ona umie. I dawaj, stępem. Pięknie mój konik łazi. O! O! Ja siedzę tam. Tylko mnie lekko skrzywiło. Ja jadę! O, tu. Widzicie, naturalnie, bez ogłowia. Bo konika nie można jakby maltretować, bo to konika boli. Konik! Konik! To miała być woltyżerka, a nie kordeo rodeo. Oh my God!
No to rób woltyżerkę.
No to co mam robić?
No wstań może.
Próbuję. To najgorsze jest to, że to wszystko widzi.
Wow. Ty pierdnęłaś?
Nie! Stara, ty pierdzisz ciągle.
Dobra. A, i teraz tak o, będziemy siedzieć na koniku. <laughs> Konik, wstawaj. O, o, o! Oczywiście też jeździmy bez kasku i bez kamizelki, tym bardziej. Bo dla konika ufamy i konik też ufa nam. Lubisz tą łydeczkę piękną? Co to? Konik! Ja się trzymam. Gorzej z konikiem.
Hejka!
Ej, konik, do góry!
Dobry. Do mnie nagrywasz czy siebie?
Ciebie.
Nie? Tak. Dzień dobry, jesteśmy w Wedlu. Mamy slajmika. Patrzcie, mamy
Sosy zamówiłaś.
A, no to ja muszę powiedzieć, co zamówiłam. Uwaga, zamówiłam sobie gofry z truskawkami. I Pola też sobie zamówiła te gofry.
O, co to spadło? Ja mam w ogóle bryczy Sirs. Nela jest szczęśliwym skrzatem, dostała żarcie. Jeździmy na czepraku niskim. Na Ameryce. Dobra, ogólnie byliśmy z Nelą wcześniej w Wedlu, ale teraz taka szybka teleportation do stajni. I jeździliśmy dzisiaj na Ance na pasie, takim woltyżerkowym, dojdę na oklep, na takim ładnym niebieskim czepraczku i w końcu nie było zamarzniętego podłoża i było można normalnie jeździć. Anka jest w miarę wygodna, chociaż jak się rozpędzi, to trochę bardziej wybija. Ale ogólnie było spoko, testowałam nowe bryczesy i właśnie te buty. Anka jest w ogóle taka, że jak się jej nie poda chociaż raz łydki, to wiecie, ona od razu do stępa może przejść. Tutaj mieliśmy jechać na drążki i miałam od razu po drążkach się zatrzymać. Tylko Anka mi wykręcała, bo ona się w ogóle bała dziewczyn, które stały tutaj przy niej. Tutaj mamy trochę lepszy już najazd i ogólnie trochę lepszy przejazd i moja trenerka Zuzia powiedziała mi, że jakbym zdawała jakąś odznakę, to bym to dała na 90%. Przez to, że było jakieś tam wycofanie i tak dalej, wszystko było okej.
Więc taka ta jazda nawet spoko i no, <laughs> spoko. I co? Dzień dobry. Jest ogólnie dzień po nagrywaniu. Dzisiaj to właśnie montuję i zauważyłam, że nie ma zakończenia. Ja sobie szyję hobby horse'a na zamówienie, na sprzedaż. Uszyłam ostatnio, w sensie dzisiaj go kończyłam, takiego pięknego srokacza. O takiego, o, z taką bujną grzywką. Tu ma takie uszko, a tu ma takie. I tutaj ogólnie taki śliczny z taką odmianką. Tu ma serduszko i tak dalej, więc ogólnie fajne. Jeszcze będę mu musiała uszy doczepić. A teraz szyję właśnie takiego jasnego, też na zamówienie, bo tamten też był. Po prostu dostałam, żeby po prostu zrobić srokacza i jakby tak on wyszedł. I co? Na dzisiaj to chyba już wszystko. Widzimy się w kolejnym odcineczku, czyli w następny poniedziałek. Do widzenia, pa pa!